Znowu w krzaki. Całkowicie w krzaki. Znowu na środek. On robi ze mną co chce. To będzie lin, to będzie lin, to będzie lin. Jest ryba. Na tantkę. Ale jestem obsrany, nie? Dobra, spokojnie, powolny hol. Nic mnie nie powstrzyma. Mimo ryzyka zakleszczenia czwartego stopnia, mimo bólu w kolanie, mimo tego, że dopiero co wysiadłem z pociągu, bo byłem w Warszawie, mimo wiatru, przyjechałem dzisiaj złowić jakiegoś lina. Strasznie wieje, mimo że jest dzisiaj z 20 stopni, ja jestem tylko w mojej UV-ce i w mojej koszulce. Nigdy nie może być w 100% idealnie. Co to jest? Musi być ten wiatr pieprzony. Ja mam mega cienką plecionkę. No i dzisiaj będę próbował złowić cokolwiek. Sandacz? Albo i wszystko, bo to jest to miejsce, gdzie potrafi brać każdy gatunek ryby. Siedzi. Boję się, że naprawdę zaraz będę zakleszczony. Muszę patrzeć, bo pełno tu było kleszczy, jak się już ciepło robiło i właśnie to jest ten moment. I nawet jak nie złowię lina, to chociaż jakiegoś okonka, cokolwiek. Wróciłem z tej Warszawy, patrzę na pogodę. Dzisiaj słońce cały czas praktycznie, no ale wieje. Jutro ma padać, to uznałem, że dobra, jadę dzisiaj. Mimo zmęczenia mówię, dobra, no te 4 godzinki, bo jest godzina 16, także ja mam 4 godziny maksymalnie łowienia. Jak jest ci za gorąco i nie chcesz się zjarać na słońcu, to polecam każdemu sobie sprawić ufałkę. A jeszcze bardziej polecam moją. Zrobiliśmy, tylko no teraz wam nie pokażę, bo mam na niej koszulkę. Ale z napisem Typ od ryb i z logiem na środku. Są dwa kolory, także zapraszam serdecznie do kupowania i dziękuję każdemu, kto już to zrobił i mnie w jakimś tam stopniu wspiera. Nie wiem, kto to w ogóle jeszcze słucha. Pewnie już dawno przewinęliście do samego łowienia, ale jak słuchacie, to bardzo wam dziękuję, że oglądacie od początku do końca moje filmy. Serio doceniam, bo jest to mega miłe, jak ja się staram. Ktoś chce tego słuchać. Czas start łowienia. Patrzcie, pięknie się prezentuje miejscówka i tutaj w ogóle od razu jest mniejszy wiatr na szczęście. I ryby są, bo widzę, że oczkują tutaj przy brzegu jakieś malutkie, więc do boju. <laughs> Dzisiaj ze mną impulsik, wędka wklejka, kołowrotek Favorite X1, 2,5 tysiąca i mega cienka plecionka, żeby daleko rzucać i zrywać wszystko, co popadnie, co mi chodzi po szyi. Trzeba tylko dowiązać jakieś fluo. O Jezus, nie wiem, czy wziąłem fluo. Jak nie wziąłem, to jestem debilem największym i patrzcie, gania chyba boleń. Jest tutaj drobnica przy samym brzegu, dlatego naprawdę jest szansa złowić jakiegoś, nie wiem, klenia, bolenia. No nie wierzę, zerwał mi obrotówkę, boleń potężny, tutaj przy samym brzegu mi zawalił. Mam za cienką plecionkę, on mnie, bolenie mi się nie... O, jeszcze przewinęła mi się przez... Kurwać. Ale się odwaliło, kurde, no założyłem taką fajną obrotówkę. Teraz muszę założyć wahadłówkę, nie mam innej obrotówki. Odkręcam hamulec najlżej jak się da, bo miałem za mocno zakręcony, szarpnął głową, walnął przy samym brzegu i się spiął. Znaczy spiął, urwał mi plecionkę po prostu. Nie spodziewałem się takiego bolenia, to była 60 taka minimum. Oczywiście nie nagrywałem.
O! Nie wpiął się. Był kolejny. Nawet jak mi weźmie, to jak ja go tu podbiorę. Siedzi. Jest boleń i to chyba nie mały. No to powodzenia, że ja go wyjmę teraz tą wędką. O kurde, to będzie jazda. On nie ma opcji nawet chyba. O, idzie w prawo, w krzaki. Nie ma opcji. Nie ma opcji. Nie ma opcji. Wszedł w krzaki. Chyba że wyjdzie. Skręca w lewo. Dobrze, dobrze, dobrze. Chodź tu, płyń tu. Płynie w lewo. Żeby go tylko zobaczyć chociaż. Czy to jest jakiś potężny, czy tylko przez tą plecionkę tak. Nie, nie, no i nie zobaczyłem go. No ja <laughs> Przecież to idzie się popłakać, no. Aż ty, kurde. To była spora ryba. Jest. Ale ten to chyba będzie mały. No kurde, no to tamten, ja już widzę, że to nie jest jakaś duża ryba, bo to mogę holować bez problemu. To tamten to był, o Jezus, to jest dziecko. No to wtedy to tamten to był masakra. No nie, no nie. To tamten to był z 70 centymetrów. Jak ja go doholowałem w sekundę teraz. Fajnie, że jest ryba ogólnie. Cieszę się bardzo. Ale wiecie, jak to jest, jak najpierw macie jakąś wielką, a później łowicie jakiegoś pypcia. Tylko żeby się zdenerwować jeszcze bardziej. Dobrze by było tylko, żeby złowić coś, co podobnie będzie walczyło, bo nie da mi to spokoju. Najgorzej, że nie zobaczyłem tej ryby, no ale... Też wiecie, to jest wędka do 8 gramów. Cienka plecionka. O, i był. I się nie wciął. Dobra, ja omijam cały ten odcinek. Widzę już trzeci atak ryby jakiejś tam daleko. Także od razu tam idę. Już wiem, że to będzie lepszy pomysł. O Boże, jak ja nienawidzę, jak mi się plecionka haczy o krzaki. O, Boże, wielki on jest! Patrz, mi blaszkę poplątał, ale wyszedł. Puh, 70! Co tu się dzieje? Nie, no jak on nie powtórzy. No i tyle było. Tutaj jestem pewny, że złowię, ale na pewno jakiegoś niedużego. Jednak nie. O, oj, spadł. I to chyba jednak nie był taki mały wcale.
O, ale mi odprowadził. Widzieliście to? <laughs> Z 50, tak? Kurde, są chętne, ale nie biorą. Ole branie było. No właśnie o tym mówię. Jest jakby tylko odganiają, nie wiem, dziubią. Takie są niepewne tego, że zaraz zjedzą sobie, tylko czujne, czujne ryby. Ale co chwilę coś się dzieje, jest pełno po prostu aktywności, aż mi się nie chce tej gumki zakładać, bo na tą blaszkę fajnie się dzieje, tylko że czuję, że zaraz lunie i będzie po wszystkim. Spadł. Siedzi. Chyba też nie za duża ryba. Ale w końcu siedzi. No ale jeśli to boleń, to malutki. A może jakiś jaś, może kleń, to wtedy spoko. I płynie w moją stronę szybko. O, mały boleń. Jest ryba, ale to jeszcze nie ta wielkość. Ja pierdzielę, mam dużą rybę, gadam do was cały czas. Chciałem powiedzieć, że w tym rzucie będzie grubo, bo rzuciłem tak daleko, że szok. <laughs> Ale nie, no chyba nie jest jakiś wielki. On na początku mi taki odjazd zrobił. Ale raczej trochę większy. O, kurde, on po prostu w takim prądzie. No minimalnie większy. Ale to jest, dalej jest mały bolek. Oj, się wystraszył. Spokojnie. Gadałem do was cały czas, myślałem, że ktoś idzie z tyłu, akurat się odwróciłem, rzuciłem bardzo daleko, powiedziałem do was, że w tym rzucie będzie grubo i zawalił i powiedziałem, no to jest grubo. Ale jechał, jechał, no się okazało, że po prostu w prądzie. No i taki już wiecie, waleczniejszy. O, no właśnie. Trzeba rzucać po prostu tam jak najdalej. Im dalej rzucę, tym większa szansa na fajną rybę. On wziął od razu, jak to wpadło do wody, ale muszę rzucić jeszcze dalej. No nie mogę założyć tej gumki, normalnie nie mogę. Przepraszam was, miały być liny, ale nie jestem w stanie tego przerwać. Tak fajnie to się rzuca i fajnie biorą. Sprawdzam na szybko, czy da się coś złowić na gumkę, jak nie, to wracam do tego. Wezmę sobie takiego jawika. Dobra, zobaczmy. Siedzi coś. Co to jest? O Jezu, jak to walczy. Okoń. Tak? Okoń. Ale dobra, jest inny sposób. Szuram po dnie. O, ten jakiś wojownik. Nie ma grzbietu trochę. Na opad... Oj, przepraszam. Żyj. Na opad za szybko, ale będę szurał po dnie i widzę, że to daje efekty. Tylko że dawajcie lina na szybko jakiegoś, a nie okonia.
O, ale wielka. <laughs> Puść. Fu. Ale wielka małża. Z kijem w środku jeszcze. Jest. Okonek. O, spadł. Widzę, że jest lin obok. Nie wiem, czy widzicie te bąble na środku, ale są liny. Także jest dobry znak. Siedzi. O, spadł. No, jakieś małe okonki skubią, ściągają tylko mijawika. Wy widzicie w ogóle tą pogodę, jaki jest Armagedon? No po prostu się czuję, jakby miało zaraz tak lunąć. O, ale mi szarpnął. Ciekawe, co to było. Albo spłoszyłem jakąś rybę. Jak będzie ściągnięta gumka, to branie, ale nie, najazd na jakąś rybę był większą. Stoją tutaj te ryby, no. Mam nadzieję, że to był lin. Podhaczyć go nie chcę, ale mógłby się skusić. Siedzi, okonek. Kurde, spadają wszystkie w ten piasek tutaj. Brania lina to przeważnie nie czuć. Jak już będzie, to po prostu poczuje opór i zacznie jeździć. Dobra, daję 5 minut i będzie lunięcie deszczu. Lunięcie? Jest takie słowo? U, ale atak, widzieliście? Ale wydaje mi się, że to jeszcze nie ten moment. Że jeszcze... No i małża. Że jeszcze trochę cieplej musi być po prostu. To jest ryba. To jest ryba już. To jest ryba i proszę, żeby to był lin. Jest duża ryba. To jest ryba. Dobra, już myślałem, że małża. Jak to będzie lin, jak to będzie lin, to się zesram. To jest ryba. Nie tylko, żeby mnie spiąć. To ja już wolę poholować to bardzo delikatnie. Błagam, chcę to tylko zobaczyć. Jestem bardzo... Nie! Już myślałem, że spadła. Dobra, nie spadła. Proszę, żeby to był lin. Proszę, żeby to był lin. Nie mam podbieraka. Jedzie. Bez przerwy jedzie. Nie skręcę mu, bo spadnie. Bardzo go zmęczę po prostu i go doholuję. Jak to będzie lin...
To będzie lin, to będzie lin, to będzie lin. Jest ryba. Na tantkę. Ale jestem obsrany, nie? Dobra, spokojnie, powolny hol. Nic na siłę. On jedzie, ja mu popuszczam. Zresztą jak na razie to tylko on jedzie. Już mnie ręka boli. Żeby tylko zobaczyć. Proszę, żeby to był lin. Błagam, żeby to był lin. Ale jedzie. Jest po drugiej stronie całkowicie, nie? Nie było brania, także jest duża szansa, że to lin. Przestał jechać, muszę go bardzo powoli holować. Płynie w moją stronę, płynie w moją stronę. O, żeż w dupę. Nie wygram z nim. Jezus, gdzie on jedzie? On płynie gdzieś bardzo daleko ogólnie. Chodź tutaj, nie w krzaki. Nie w krzaki. Wpływa mi w krzaki. Przecież ja się popłaczę. On mi wpływa w krzaki. Nie, nie. Wraca na środek, dobra. O, muszę trochę siłowo teraz. Nie w krzaki. Nie, wpłynął w lilię. Dobra, znowu na środek wraca. Ale jestem obsrany, ja pier... Takiego holu to dawno nie miałem. I pompuję, pompuję. O pierdziele. Znowu w krzaki. Całkowicie w krzaki. Znowu na środek. On robi ze mną co chce. Ryby wszystkie uciekają, jak on płynie. Dobra, trochę podkręcam. Bo go nigdy nie wyholuję. Jezus, on jest tak daleko, że wy nawet sobie nie wyobrażacie. Uff, skupienie, cicho.
Znowu w krzaki. I wraca. Widzi chyba... Nie, no kurwa, nie, no nie, nie, nie. Ja pierdolę. Oh. Aż ty w dupę, no. Wiedziałem, że nie ma co na siłę, nie? Przykręciłem hamulec i koniec, po rybie. Nie chce mi się już. Cały się trzęsę. To był prawdopodobnie lin. Nie chcę mówić, no ale nic innego tu tak nigdy nie walczyło. Kurwa. Aż ty w dupę, no nie wierzę, no nie wierzę, po prostu nie wierzę. Zobaczcie, taka tantka. Dokładnie tam, gdzie bąblowało, rzuciłem. No stówę to był lin, co innego. Aż mam taką miękką rękę, że łowić nie mogę. O, jak to boli. Jutro tutaj biorę. I idź z tym okoniem teraz. Chcę lina. Nie, nie, nie wiem nawet, co mam powiedzieć. Słuchajcie, jestem... Bo, <laughs> dobra, cicho, nic nie mówię, łowię. Trudno, spadł. Co to jest? Ty, ten jakiś silny. O, <laughs> niespodzianka. Kleń. <laughs> Patrzcie. No ale widzicie, patrzcie, taka ryba, nie wiem, ma z 30 centymetrów, a tamten 5 minut walki, dokładnie 5 minut walki, nie? Nic mi już nie wynagrodzi tego. Żadna ryba, chyba że druga taka. Nie! O jest, siedzi. Spadło! Noż w dupę, o co chodzi? Czemu wszystko spada? Kolejna duża ryba. Czemu wszystko spada? O co chodzi? Ja po prostu się popłaczę zaraz. Kurwa.
Już Wam mówię, czemu wszystko spada. Przeanalizowałem wszystko, oglądając te filmy, i wiem, że chodziło o za słabo dokręcony hamulec. Po pierwszej rybie, która urwała mi plecionkę, bałem się go mocniej dokręcić, że znowu będzie taka sama sytuacja przy dużej rybie, dlatego miałem lekko zakręcony hamulec i ryby po prostu nie zacinały się przez brak siły w zacięciu. Zdecydowanie moja plecionka była za cienka do łowienia aż tak dużych ryb.
Co to jest? Olu jedzie. No to już nie jest lin. Nie, to tamto na 100%. Widzę po walce. To jest jakiś boleń. No pewnie, że boleń. Boleń na gumkę, na tantę wziął. Nie, niemożliwe. O. Tamten to po prostu... Nawet po samym... Tamten po samym zachowaniu. Jestem już przekonany na 100%, że tamto to był lin. Nic tak nie walczy. To było... Tylko... No, czuję się jak debil, mówiąc do was teraz. Nie jestem w stanie się wysłowić. Po prostu...
Masakra. Nie wiem, co to jest jeszcze. Kleń chyba. Okoń? Jaś? Jaś? Nie, to jest jabol. Patrzcie. Jabol. Krzyżówka jazia z boleniem. Albo to jest po prostu zwykły jaź. Nie wiem. Nie no, to jaź chyba zwykły jest. Kolejne branie. Tylko zdjął. Dawaj szybko, nie przeszkadzaj, okoń, bo nie jesteś linem. Ciebie nie potrzebuję w naszym składzie. Cholerne okonie. Zostawcie moją tantę. Nie wiem, co to jest, ale na pewno nie lin. Sandacz? <laughs> Ciekawe, jakiego jeszcze gatunku mi brakuje. <laughs> Chłopie, co ty tutaj robisz? Powariowałeś? Oj, sorry, spoko. Czekaj. Ale chlapiesz, no Jezu, cały mokry jestem już. No naprawdę, o tym mówiłem. Tu na spinning bierze wszystko. O, fajnie, że sobie kołowrotek jeszcze do wody wrzuciłem. Nie, no to jest dzień po prostu jakiś. Uciekaj. O koń, mówię ci, spadła stąd, bo ja nie mam na ciebie czasu. O, widzę tam bąble idą. Stoją te liny tutaj. Co to jest? Pewnie boleń. No taki odjazd to tylko boleń mógł zrobić. Oczywiście. Lubicie tantkę, widzę. Na wahadłówkę tak nie chciały jak na tantę. No, na wahadłówkę większe były. Kurde, no. Też spadło coś fajnego.
Nie wiem, co mam. Naprawdę nie wiem, co mam. Coś dziwne. Kurde, co to było? Złote to było, nie wiem. No ja urwałem. Dobra, to se usiądę na chwilę chociaż.
Straszna szkoda, ale myślę, że ten odcinek nie skończy się dzisiaj. Ja tutaj jutro wrócę po tego lina, bo ja czuję, że on mi się będzie śnił. Wstaję rano i muszę go złowić, ale no dzisiaj jeszcze się nie poddaję, tylko zawiążę i łowię dalej. Teraz weźmiemy sobie inny kolor, zobaczymy. Mam takiego zielonego bardziej. Założyłem sobie jeszcze obrotówkę, żeby jakiegoś bolka złowić i dalej ten cwaniak się tutaj. Założyłem tylko złotą. To jest chyba polspinga i od razu jest ryba. Wydaje się być dość silna, ale pewnie to mały boleń, który idzie w krzaki. Ta. Zawsze coś. Już tutaj na gumkę przestało mi brać. Chyba złowiłem wszystko, co miałem. Ale połknął. Jezu, zobaczcie, co się stało. Czy ty zwariowałeś? Dobrze, że mam nożyczki.
No i tak to niestety czasami jest. A w zasadzie to częściej niż czasami. Kurde, przepotężny ból. Nie wiem, wy pewnie też wiecie, jak to jest, jak jesteście wędkarzami, jak wam spadnie duża ryba. Szkoda, że mi spadły dzisiaj wszystkie duże ryby. Ale dlatego nie kończę tego odcinka. Z tego miejsca przenosimy się w kolejny dzień, bo miałem jutro nie jechać. Ale chyba wiecie, czemu jadę.
No i witam w dniu drugim. Słuchajcie, dzisiaj niestety na lina szansa jest dużo mniejsza. Miejsce, w którym one się trzymają, jest zajęte budową. Nawet tam nie mamy jak dojść. Nie mamy? W sensie ja nie mam. Dlatego dzisiaj troszkę bardziej na dziko popróbuję połowić na jakieś obrotówki i na gumki. Może tutaj też jakiś lin się będzie kręcił. Brakuje mi do jeszcze gatunków wszystkich leszcza. Podczepiłem jakiegoś leszcza.
<laughs> Ale mi pojeździł, myślałem, że to coś wielkiego.
Lina, wzdręgi. Udało się, jest! Czy to jest wzdręga? Tak! Udało się! <laughs> Czajcie? Patrzcie. Przynęta działa. Mistrzowskie to. Nie, no nie spodziewałem się, że będę łowił białoryb na spinning. No to jest po prostu jakaś przesada. Szczupaka. Co jest? Co ja mam? Co jest? Co jest? Czy to jest szczupak?
Co jest? Mam szczupaka! Na obrotówkę. Ej, on jest podhaczony. Ja już tu wyciągałem przy samym brzegu i myślałem, że w jakąś kłodę wjechałem, a to szczupak. Nie wytrzymam, nie wierzę. To nie mały. Znaczy mały, <laughs> ale nie jakiś mini. Nie, no to jest jaki szczupak. Ej, on jest jakiś chory. Ale jaki czarny. Ja go tu nie podbiorę. Ten szczupak jest chyba umierający lekko. Nie wiem, jak ja go tutaj podbiorę. Chyba jest mała szansa. Nie wierzę. No to brakuje mi tylko lina i mam każdy gatunek. Dobra, jakoś mi się tu udało zejść. Może go dosięgnę. Czekajcie, niech sobie jeszcze odjedzie. Mam go. O Jezu, patrzcie, co jest z nim. Ole mnie ochlapał. Kurde, podhaczyłem szczupaka, w ogóle jakim cudem. Myślę, że to jest szczupak zombie. O kurde, ale chyba wie, o co chodzi. Jest jakiś śmierdzący strasznie. Dziwnie śmierdzi, naprawdę. No taki, tak wam tylko pokażę, bo serio, normalnie śmierdzi jakoś tak, jakby gnił. Aż dziwne, jestem przerażony tym szczupakiem. Zresztą jest okres ochronny, więc wracaj do wody. Ale czy on w ogóle sobie poradzi, to nie mam pojęcia. Już jest ledwo ogólnie funkcjonujący. Może być z nim ciężko. I nie wiem co jeszcze. No jeszcze pewnie pełno gatunków mi brakuje, no ale takich, co tutaj zazwyczaj łowiłem, to właśnie tych. Uuu. Co ty gadasz? Zesram się na blaszkę, taka wzdręga. O, ale kurde ładna. Dobra, na dzisiaj to tyle. Niesamowite miejsce. Pełno ryb, pełno brań, chociaż dzisiaj dużo gorzej. Nie wiem czemu. Tak to jest czasami z rybami. Raz biorą, raz nie biorą. W każdym razie pełno gatunków złowionych. Lina nie. Co mnie boli. Myślałem, że dzisiaj po niego wrócę. Nie udało się, ale jak nie dzisiaj, to innym razem.